I Przyjaciółki, 20. sezon. Czy ty się spodziewałeś, że to się będzie ciągnęło i ciągnęło?
W życiu żadna z nas się tego nie spodziewała, nie sądziłyśmy, że tu zagrzejemy miejsca przez 10 lat. I w naszym prywatnym życiu każdej z nas się bardzo dużo wydarzyło, zmieniło. I to były takie bardzo ważne sytuacje, więc były ze mną też i dziewczyny w tych momentach. W życiu nie myślałam, że ten serial będzie taką moją, jakby nie wiem, przystanią na taki długi czas. Zobaczymy, co będzie dalej.
A to jest, czy wy macie taki kontakt, bo już rozmawiałem z panią Magdą Służyńską a propos tego, że wy się stałyście takimi naszymi trochę Carrie, Samanthą i dwiema pozostałymi, których imion nie pamiętam teraz na szybko, ale Mirandą i tą Charlotte. Natomiast czy wy macie też taką relację, że potraficie do siebie zadzwonić w czasie prywatnym i zwierzyć się z jakichś problemów albo z radości?
Wiesz co, to zależy. Też jest trochę też tak, że rzeczywiście my po skończonych zdjęciach też odpoczywamy, w sensie i albo wchodzimy w jakieś inne projekty, więc to też jest tak nasze, gdzieś tam nasze myśli są skierowane w inną stronę. I za każdym razem opowiadamy sobie o tym, co będziemy robiły, kiedy skończą się zdjęcia, jak będziemy nadrabiały ten domowy czas, więc to jest urocze, ale oczywiście, kiedy jest taka chwila, to do siebie dzwonimy. Ale ja myślę, że te bycie takie nasze intensywne dość na planie jakby rekompensuje nam takie wspólne wypady. Ja mam na przykład wielkie wyrzuty sumienia, że ja nie mam czasu dla swoich takich bardzo bliskich przyjaciół często. Więc też wtedy właśnie próbuję nadrabiać te zaległości.
To jeszcze w takim razie dopytam, czy zdarzało ci się brać na plan zdjęciowy do pracy dzieci?
Wiesz co, do przyjaciółek nigdy i chyba tylko może na plany zdjęciowe. Niekomfortowo się czuję z dziećmi na planie. Myślę, że to nie jest dobre miejsce dla dzieci. Tak naprawdę, wiesz, dzieci trzeba być cicho. A poza tym ja gdzieś wtedy się nie mogę skupić na swojej pracy, tylko myślałabym, co się dzieje u dzidziusia, w czym mogę pomóc, co mogę zrobić. Więc jakby ja potrzebuję takiego odgraniczenia. Każdy inaczej funkcjonuje.
A to jeszcze w takim razie dopytam, czy masz nianię, czy tylko rodzina ci pomaga?
Nie, wspominałam już o tym nieraz, że mamy tą samą nianię nieprzerwanie od prawie 9 lat, 8.
A to w sumie też fajne, że taka osoba potrafi przez krótki czas, ale na tak długi czas zżyć się z tymi dziećmi.
Tak, to prawda, nikt z nas też nie myślał, że tak to się rozwinie. I nasza Dominika też nie sądziła, że to bycie z nami przyciągnie się tak w czasie. Teraz jest naszym członkiem rodziny, śmiało można powiedzieć.